No, z pewnością złoty jest na radarach bardzo wielu inwestorów. Polska jako jedyny kraj przetrwała kryzys bez recesji, jest postrzegana bardzo dobrze, ma bardzo dobrą prasę i bardzo wiele banków inwestycyjnych rekomenduje kupowanie złotego, a są prognozy, które mówią o tym, że w ciągu najbliższych paru lat złoty umocni się względem euro do poziomu poniżej 3, 2,75, 2,80. Gdyby tak się stało, to by było wielkie nieszczęście dla polskich eksporterów, bo wielu z nich po prostu by zbankrutowało, nie wytrzymało tak mocnego złotego. Ale jeżeli bardzo wielu inwestorów oczekuje, że tak się stanie, że będzie mocny złoty, no to taka tendencja może się na naszym rynku pojawić. No i to jest bardzo duże wyzwanie dla banku centralnego, no bo przecież mamy wejść do RM2 za jakiś czas. Jeżeli byśmy mieli wchodzić z bardzo mocnym złotym, no to byłoby powtórzenie błędów Słowacji. Dolar niewątpliwie w ciągu najbliższej dekady odbędzie taką podróż jak kiedyś funt brytyjski, czyli bardzo wiele lat osłabiania się tej waluty, dlatego że tak kiedyś funt brytyjski stracił status jedynej globalnej waluty rezerwowej właśnie na rzecz dolara. Tak samo i teraz dolar zacznie tracić status jedynej globalnej waluty rezerwowej na rzecz kilku walut. Będzie to euro, będzie to z czasem waluta chińska, czyli yuan albo renminbi. I wydaje mi się, że to właśnie w tym roku, 2010, przekonamy się, że Chińczycy już zupełnie oficjalnie przestaną kupować w dużych ilościach obligacje amerykańskie i może być to początek potężnego osłabienia dolara i oczekuję, że to się stanie w drugiej połowie roku.